Hej, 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 siemanko, tutaj NeVerGame, a ze mną jest...
Epic.
I to są The Walls na serwerze MySG. Mamy trochę opóźniony start, ponieważ chcieliśmy się z wami ładnie przywitać, tak jak na człowieka należy. Boże, tu jest Witch! Ratuj mnie!
A tu jest creeper.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Ja uciekam w kółko, bo mnie Witch zaatakowała.
O, w dupę! No tu jest.
Uderz mnie. No kurde, co ja powiedziałem?
A i co z niej wypada?
Wiesz co, z niej wypada jakieś butelki z expem, czasami potki do leczenia i tak dalej. Same gówno.
A gdzie ty jesteś, stary?
Ja zbieram drewno, zaraz wejdę do piramidy, poczekaj.
Szybciej!
Ile? 5 wystarczy drewna. A
No zapewne. A i da się ją zaklepać, bo ja ją biję i nic.
Wiesz co, da się ją za...
O, zabiłem, zabiłem. I puste butelki dają. Nie, dobra, 10 dawaj drewna.
Dobra, jestem. Ej, za tobą, za tobą.
Gdzie?
To chodź się wkopać.
Dobra, chodź. Tutaj chodź.
Tu. Tutaj dużo typów.
Tu, tu.
Ale tu dużo typów się wkopuje, zobacz.
Tutaj chodź, ej. Jesteś?
Ja już wbiłem do kopalni, jestem już w kopalni.
Ja się tam...
Fuck! Fuck!
O, w dupę prawie spadłem.
Uciekaj. Ja liany się załapałem. Bo o!
Ja też, gdyby nie Liana, to bym zginął.
Patrz, co tu jest!
To biegnij dalej ty, bo oni cię... O, skrzynka. Jak?
Fuck! Spadłem do lawy! Uratuj!
Nie mam jak.
Przeżyłem!
Aj, mnie creeper tu zabije.
Nie, on cię nie zabije, bo on nie może wybuchnąć.
Masz diaksa?
Boże, jak ja tej arenki nienawidzę. Nie, nie mam. Ale ja tej areny nienawidzę. Ona jest przesrana.
Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, kopię, ja muszę kopać kobla. Jestem do tego stworzony.
Ej, tu z kobla wszystko wypada?
No, znaczy ze stone'a. Przepraszam.
O, widzę cię.
Bo zaraz mi będą pisali, że jak to nazywasz? Przecież to jest stone, a nie kobl. Patrz, patrz, przytulę creepera. Dzień dobry.
Dobra, bij, kop, dał mnie, nie mamy czasu. Wywalaj celu głupi. Ej, masz miecz? Zróbmy miecz, zrób miecze zaraz, bo ja potrzebuję... O, żelazo mam jedno. Zrób piecyk ktoś.
Ja już mam 3.
Zrobisz piecyk?
Poczekaj, bo ja na razie potem się robi piecyk. Ale tutaj jest przesrana, ja tej mapy tak nienawidzę.
Ja też jej nie lubię, ty.
Ona jest jedna z najgorszych.
Oj tam. O, żelazo, ile masz żelaza? Ja mam chyba 3.
Ja 5.
Ja mam 3 żelaza.
Mam 5 strzał. Znalazłem w tym repeaterze.
A ja znalazłem w skrzynce diaksa. Mam diaksa. Masz diaksa?
I ja mam 11 strzał już teraz.
O, złoto. O, ile masz żelaza? Ja mam 4.
Nie wiem, wiem tylko tyle, że ja tu się cykam, bo to jest wszędzie pułapek, co nie pułapki są zastawione.
A on nie ma.
Ja po prostu wszędzie wchodzę w jakieś pułapki centralnie i same wszystko zgarniam, jakieś strzały i tak dalej.
A gdzie ty jesteś? Poczekaj.
Chodzę gdzieś.
Kontrakt jakiś, nie. Polska coś tam się go...
Ja na shifcie kopię, ja na...
Pamiętasz to miejsce, w którym się... Ej, nie, nie chodź na shifcie.
No to ja już idę do ciebie, bo cię widzę.
Tu jestem. Ej, zrób!
Nie, to nie...
Ej, potrzebuję... O skrzynce.
Ja mam 14 strzał, ej, zrobię ci łuk i będziesz łukiem nawalał.
O, ej, czerwony proszek. Ej, tu są dispensery jakieś.
No, ale ja już z nich pobrałem strzały.
A nie, tu są te tłoki, sorry. Oj, tu była pułapka, o, w dupę.
No właśnie.
Patrz, patrz, gdzie ty jesteś?
No ja wróciłem się tam, gdzie myśmy kopali i ci uciekłem. Minęliśmy się jakoś.
Wiem, wiem, ale tu była pułapka, gdyby nie ja...
O, do mnie ktoś przyszedł.
Diaksy, mam 2 diaksy i potki 3.
Patrz, co pod tobą jest.
No wiem właśnie, a tam... Co ty zrobiłeś?
Zabawiam się w hardcora. To jestem Chuck Norris. Życie mi nie straszne. A tu jest dużo stone'a, co nie, nic nie będzie przeszkadzało. O, skrzynka.
Ej, skrzynia. Co masz?
Wpis do żelaza.
Ej, dawaj, zrób piecyk i crafting table'a, bo ja chcę sobie diaks sworda zrobić.
Poczekaj.
Ja ci dam diaks sworda, jak mi zrobisz łuk ulepszony.
No spoko.
Albo coś.
Tylko ja tu się staram tą lawę trochę pozatykać, bo mnie wkurza.
Ja też zatkałem coś tam nawet. Ej, szybko kill off mi się kończy, zrób nam kill offy.
Ja mam drugi jakby co.
To daj mi, bo mi się skończył już prawie.
Bo typek zginął i od niego zebrałem. Łap. Ile ja mam kilofów?
O, węgiel, żelazo.
Wiesz co, czekaj.
Ale fajne to jest.
Ja wiem, bo to jest bardzo fajny tryb, co nie?
Dla innych... O, skończyło mi się.
Ja tu nas trochę zamurowałem, dobra. Ja już tu szykuję pomieszczenie pod przetapianie.
Piecyk należy do każdego, czy tylko do jednej osoby?
Ej, nie rozkopuj tych ścian, bo oni nam zaraz wezmą. Bo tu można chyba brać i ty. Zakop te ściany jakoś, zamuruj, żeby wyglądały naturalnie.
Które? Może być tak, od takie cała ściana z kobla.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Tutaj trochę.
Daj mi patyka. A dobra, jest to świetnie.
Zaraz ci dam.
Ja tutaj wstawię swoje.
No spoko, spoko.
Daj patyka.
Zaraz ci dam.
I masz dla ciebie jedna.
Dzięks. Jeszcze dwa piece robię, co nie? W jeden złoto przepalam, bo jabłka mam, co nie? To się zrobi jedno przynajmniej złote jabłko. Patyka mam ci dać, to chodź tu, masz drewno swoje. Boże, muszą te klipery, jak to wnerwia. No nie wiem, na razie się nic ciekawego nie dzieje. Ja po prostu wyłączę nagrywanie i widzimy się, jak już będziemy mieli jakieś nie wiem, no jak będziemy na powierzchni.
Poczekaj, nie wyłączaj jeszcze, chcę ci coś pokazać.
No, pokaż.
Patrz.
Pokaż mi, gdzie chcę wymierzyć, ja się założę.
Chcesz to cudo?
Nie, nie, o dobra, chcę, chcę. Chociaż jednak nie, chcę, chcę, chcę. To, ej, masz, ej, a to masz te cudo.
Dobra, już możemy.
Proszę.
No aha, bardzo dużo.
No to będzie, widzimy się, jak będziemy na powierzchni. No i co, Edzio?
O.
No, gdzie wpadłeś? No i trzeba było zaczynać?
<laughs> Jaki fajny.
Trzeba było zaczynać?
Ej, ty na zbliżeniu patrzysz w niego?
Czekaj, teraz popatrzę, bo ja muszę shifta też klikać, żeby nie wpaść.
A ja mam pomysł, ja zrobię patyki i wezmę go zarąbię z łuku.
Nie, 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 ja go zamknąłem. Dobra, to było tylko takie pokazanie.
A ja chcę z łuku go, ty.
Nie, nie, nie marnuj strzał. Dobra, to było tylko pokazanie, że...
Ej, musimy go zabić.
<laughs> Dobra, to pokażę jeszcze, jak Epic zabija. Ej, nie żeby co, ale to, ale już się, myśmy już się powinni klepać. O, mamy dwa punkty. Ej, musimy na powierzchnię wyjść.
Poczekaj, tylko go zarąbię. A on jest straszny, ma dźwięk. Siema. Ej, tepnął się. Gdzie on jest?
Nie wiem, na górze go nie ma. Dobra, dobra, no to teraz mamy już całe żelazne kół, ja mam diaksowy miecz, dwa, dzięki Epicowi, który mi go dał. Dziękuję. Dwa złote jabłka i potkę regeneracji dwójki, Boże. I idziemy teraz na powierzchnię, bo już się zaczęła mapka. Mieliśmy wyrzucić te TNT. Patrz, pokażemy wam, widzom, jak ładne jest TNT. Pokaż im, pokaż, połóż je.
Co?
Patrz, no połóż te TNT. O, powinienem zginąć. Fuck!
O kurwa, to działa.
<laughs> <laughs> Nie! Debilu! Ja mam mało HP! Ja mam mało HP.
Czemu to tu działa tam nie?
Już wiem czemu, bo te TNT powinno się zbijać. O nie! I wszystkie TNT zmarnowałem. Już kumam. Te TNT...
Ja mam jeszcze jedno.
Ej, te TNT się zbiera i dopiero jak się zaczyna być deathmatch, co nie tak jak teraz, znaczy to jest, bo to jest taki jakby deathmatch drużyn, to wtedy można się zacząć bić. Kumasz?
Ej, ale przecież można zabić creepera i zdobyć od niego proszek i zrobić TNT. Ej, weź mi rozkop, ty.
Nie, bo ja tutaj już jestem na powierzchni i mnie zaraz zabiją.
Jak tam nikogo nie ma. Ej, ej, gościu tu jest, gościu tu jest. Uciekaj, biegnij.
Jak jest gościu?
Tam jest typ, tam jest typ. Czerwony.
O fuck, uciekaj!
Widzisz?
Nie wiem.
O, jak się zamyślił.
<laughs> Czekaj, ej, chodź za mną, buduj się koło mnie, jak masz surowce, buduj się koło mnie, buduj, w górę.
Jak nas trąci z... Ej, on tam jest.
Smul go, buduj się w górę, robimy im trolla.
Ej, łódź...
Buduj się jak najszybciej, buduj się jak najszybciej, w górę, góra.
Nie. Czemu?
Robimy skyblocka. <laughs>
A. A o ile creeperów.
Uciekaj, bo on do nas idzie i coraz to wyżej jest.
Ej, mało osób zostało. Ej, on tam bije się z pająkami. Ej, tam jest dwóch czerwonych.
Dobra, tyle już wystarczy, dojść do łap.
Ej, nie mam bloków. A nie mam. Padły. Ej, strzelają do nas.
Nie! Za wysoko! Mur, rób teraz tak, zniszcz ten klocek i rób tutaj platformę. Chociaż nie, tutaj będzie dobra, bo my zrobimy tak na dwa. Nie niszcz, nie niszcz.
Ej, on do nas strzela.
No i smul go.
Ej, czerwoni zostali wyeliminowani. A u nas jest 3 na 4 na 1, ty.
No idę.
Tam jest, ja do niego z łuku nawalam.
Czekaj.
Trafiony!
Przepraszamy, wiemy, że to nubowskie, ale chcieliśmy się po prostu powygłupiać.
No trafiłem go 2 razy.
To ma być taki czaj, ten, nieważne.
Kill.
No właśnie, chill.
3 razy.
Nice.
4 razy.
Nice. 5 razy.
Ej, coś go atakuje. Nie wiem co. Zbieranie.
Nie, nic go nie atakuje, on ucieka, on zbiera twoje strzały. Bo mu się skończyły. Marnujesz ino strzały. Nie wiem, porobimy to. Teraz mamy...
5 razy!
Dobra, to jest teraz seria Skyblocka, gdzie robimy podstawowe itemki.
Ej, nie mam... Kurde, przydałyby się strzały.
No właśnie mówię, że marnujesz z niego strzały.
A co jeśli stanie minie czas?
Nie wiem, nie patrzyłem. Jakiś jest deathmatch wtedy, tepie nas na środek gdzieś i wtedy wszyscy...
Ej, to my przegramy, ty. Nas jest 2 na 4 na jednego.
No... No...
Ej, chodźmy na środek. A nie tam ktoś był.
Nie, tam już ktoś był. Ja tutaj...
Ej, jest nas 2 na 4, ale to szczegół.
No co tam? Patrz, patrz, jakie mamy ładne...
Ej, szukaj gości.
Ej, cieszysz się z tego pomieszczenia?
Nie, nie cieszę się zbytnio. Szukaj gości.
Nie wiem, gdzie są.
Gdzie jest kaszlok?
Nie wiem.
Ej, my musimy ich zabić, bo ja nie damy rady. Ej, tam biegnie ktoś, widzisz? Patrz tam.
No, ale jak... Ej, mam pytanie, jak...
Tam biegnie.
Aha, dobra. Ej, widzę typa. Ale oni się napieprzają we dwóch.
Jak to jest ich drużyna tylko.
No to poczekaj, zaraz tam zejdziemy.
Gdzie się napieprzają kto z kim?
No tam się ktoś napieprzał, o widzisz?
Oni się... O kurde, ma jak Sworda.
Dobra. Patrz, ja też mam Dex Sworda, tylko że ja dostałem... Ja po prostu...
Ale ich jest 4, ty.
No to skaczemy na trzy, raz do wody i najwyżej zginiemy, najwyżej przeżyjemy. Ja jem jabłuszko złote. Powiedziałem na trzy.
Za późno. Czekaj, trzeba się zakraść.
Ja już nie kradnę się, ja już po prostu lecę w nich.
Nie, nie wbijaj na...
Wbijam! Ej, wbijam!
Poczekaj na mnie, nie, beze mnie nie.
Ej, ty ma mało HP! Bigo, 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 klepa, klepa!
O, klepią mnie! Potkę użyj na mnie, ej, potkę użyj, poczekaj.
Ja już nie... <laughs> Spadłeś, debilu!
Ej, zabili mnie.
Mnie też zabiją. Zginąłem. No to nic, to było tyle.
<laughs> Dobra gra była. Jeszcze jeden nagrasz?
Nie, już na nagraniu już nie zagram po prostu, bo będzie za długie nagranie, limit czasowy, no niestety, przepraszam.
Ale mi chodzi, że drugi oddzielnie, ty.
Tak, zagramy.
Tam na...
No to może na...
Okej, to żegnamy się, siema.
co się zobaczy. No. I narka, ze mną był Epic. Jeszcze raz się pożegnasz?
Siema.
No, to papa.